Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Maciej Angel Jaworaki, a to jest JBC 365 Daily Vlog Podcast. Dzisiaj wraz ze mną jest ten pies z Polaka 2.0, link w opisie. A dostałem od reżyserki pytanie, czy mężczyzna powinien dzielić się swoimi problemami z kobietą w rozbiciu na relację długotrwałą, na relację krótkotrwałą i ogólnie takie. I chciałbym zauważyć, że jest to temat, który brzmi mi nierozłącznie z tematem, który rozlegle poruszyłem parę miesięcy temu, a mianowicie, czy mężczyzna powinien dzielić się swoimi emocjami. Również link zostawię w opisie, gdyby ktoś miał ochotę nadrobić. I chciałbym tutaj, tamten film był długi, więc dla równowagi chciałbym bardzo pokrótce omówić ten temat, bo myślę, że jest ten temat, to pytanie zarówno ekstremalnie trudne, jak i ekstremalnie łatwe. A co jest istotne, to jak powiedział Leszek Kaźmierczak, co jest istotne, chyba tak naprawdę zdrowy rozsądek. Bo z jednej strony jest to pytanie o tyle bardzo trudne, czy wręcz ekstremalnie trudne w takim sensie, że jeżeli szukamy jakichś tutaj prawideł, które dadzą nam jakąś jedną złotą zasadę, która rozwiąże każdy nasz problem i jak mamy jakieś takie właśnie pytanie, że miałbym problem i albo chciałbym się podzielić, albo czy powinienem się podzielić, bo z jednej strony to będzie uczciwe, z jednej strony może mi to nawet pomoże rozwiązać jakiś problem, ale z drugiej strony, jeżeli to przedstawienie tego problemu sprawi, że ta moja kobieta będzie jakby gorzej na mnie patrzeć przez to i tak zaczyna się kalkulowanie i tak dalej. I gdyby była jakaś taka jedna złota zasada, która rozwiąże każdy mój problem, to z mojej skromnej perspektywy nie ma takiej złotej zasady, a bynajmniej nie jest nią mężczyzna nie powinien dzielić się swoimi problemami z kobietą. Tak? To tutaj chciałbym na początku zaznaczyć, że jestem całkowitym przeciwnikiem takiej złotej zasady. Jeżeli już, to umiejętnie w drugą stronę, ale to właśnie chciałbym teraz może przejść do tego, że z drugiej strony to pytanie jest o tyle proste, że w momencie jak sobie wyrzucimy właśnie to pragnienie poszukiwania jakiejś jednej złotej zasady, która rozwiąże każdy problem i skupimy się właśnie na takim skillsecie rozwiązywania problemów i po prostu zaczniemy się zastanawiać nad tym, jakie mamy dane w tym rozwiązaniu, bo nie oszukujmy się, to będzie bardzo dużo zależało od tego, jakie mam problemy, tak? Jak umiem je komunikować, jak umiem je rozwiązywać oraz jakie kompetencje do omawiania jakiegoś problemu, czy w ogóle wysłuchania jakiegoś problemu ma dana kobieta, bo nie oszukujmy, że Mężczyźni od mężczyzn się różnią i kobiety w swoich kompetencjach do omawiania jakiegoś problemu również się między sobą różnią. Jest też bardzo istotne, czy moje intencje za dzieleniem się właśnie jakimś danym problemem sprowadzają się do to jest mój problem, rozwiąż go za mnie. Oczywiście jest to bardzo nieoptymalne i to nie tylko w przypadku z kobietami, w zasadzie z każdym człowiekiem jest to bardzo nieoptymalne, kiedy stajemy się tacy needy, tak, żeby pomóż, błagam, błagam, pomóż, nie? Chyba że też uczciwie zakomunikowane to są miejsca, na pewno nie jest to relacja damsko-męska, ale są miejsca, gdzie można przyjść, bo Andrzej pomóż, nie? Błagam, pomóż, nie? Natomiast więc jakby proszenie o pomoc też nie jest niczym złym bynajmniej, czasami warto po prostu. Sam byłem w tym miejscu i umiejętne zakomunikowanie bardzo proszę o Twoją pomoc jest też moim zdaniem bardzo cenną umiejętnością po prostu, tak? Nie unosić się honorem, tylko po prostu czasami jest czas i miejsce na to, żeby przyjść do przyjaciela albo do specjalisty, bardzo proszę o pomoc, nie? Więc to jest moim zdaniem też właśnie istotne, czy ja przychodzę z właśnie intencją błagam pomóż, czy, i tutaj bardziej w tą stronę bym szedł, tym, że jeżeli miałbym zdecydować, to jestem bardziej za tym, żeby się dzielić problemami w umiejętny sposób, jest właśnie takie uczciwe raportowanie, co u mnie, czuj się bezpiecznie, bo ja, jak każdy człowiek, mam swoje wyzwania i jestem, jak to się mówi, na posterunku, staram się dobrze je rozwiązywać i tak dalej. No i wychodząc z tego założenia, czy wychodząc, jakby opisując tą perspektywę, nie ma większego priorytetu niż nauczyć się dobrze rozwiązywać swoje problemy. A uważam, no tak uważam, że jeżeli dobrze się nauczymy rozwiązywać nasze problemy i będziemy, można powiedzieć, mieli taką mocną procedurę rozwiązywania każdego problemów, a nie ukrywam, że taką jedną z moich intencji intencją stojącą za tym kanałem, jedną z wielu, jest to, żeby taki skillset tutaj zaproponować i w uproszczeniu sprowadza się on do bezwzględnej akceptacji i takiej brutalnej intencji brania odpowiedzialności za sytuację, w której jestem. I w momencie, kiedy mam taki właśnie skillset, że co jest dane, co jest szukane, co ja mogę zrobić, jakby jaka jest moja sytuacja i mam taką bezwzględną właśnie intencję wzięcia odpowiedzialności za tą sytuację, to myślę, że praktycznie każdy problem można zaraportować kobiecie i uważam, że jakby można by to przetłumaczyć, taką wypowiedź wtedy, na praktycznie sprowadzenie tego do Pracuję, tak? Pracuję, tak? Bo no, nieuchronnie mamy jakieś wyzwania, ale jeżeli mamy jakąś procedurę, że pojawia się jakiś problem i staram się go zaakceptować, co jest w mojej kontroli, jaki jest następny krok, robię to, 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 to. Czasami to się sprowadza to, że nie wiem, mam gorszy okres, więc jako odpowiedzialny człowiek na przykład idę do jakiegoś, nie wiem, specjalisty, czy proszę kogoś o pomoc i uczciwie to raportuję. I w takim kontekście uważam, że jestem zdecydowanie bliżej tej opcji, żeby uczciwie, sumiennie raportować, demonstrując w ten sposób swoją emocjonalną dojrzałość, że nie boję się, nie udaję, że nie mam problemów, bo też tak naprawdę wydaje mi się, że cały ten dyskurs o niemówieniu o swoich problemach kobietom wziął się nie z samego mówienia o swoich problemach, tylko z tym właśnie, że mamy jakieś problemy i chcemy je ukryć, zamiast je po prostu rozwiązać, tak? Uważam, że tutaj jest sedno. Może być też tak, że nie widzę jakichś problemów, które faktycznie są jakieś takie. Wtedy bardzo chętnie wrócę do tematu, jeżeli ktoś zaproponuje, że a co jeżeli jest taki problem? I będę bardzo wdzięczny, wręcz naprawdę będę czuł dużą wdzięczność, jeżeli zostanę faktycznie pomyliłem się i bardzo chętnie wezmę to na warsztat. Natomiast w takim uproszczeniu uważam, że jeżeli ustalimy swoje priorytety jako po prostu, niezależnie od tego, czy dana, na przykład jestem w relacji takiej sobie, powiedzmy, takiej no w miarę niezłej, ale ten, i mam jakieś problemy, które będą trudniejsze do rozwiązania, bo ta kobieta nie zrozumie, bo coś tam, coś tam, coś tam, to uważam, że przy takim wyborze rozwiązanie moich problemów powinno być priorytetem, tak? I jeżeli ktoś ma mi przeszkadzać, a nie wspierać, to ja wolę samemu lub z innym gronem ludzi rozwiązywać swoje problemy, niż na rzecz takiej osoby po prostu udawać, że tych problemów nie ma, zacierać je pod dywan, czy jak to się tam zamiatać pod dywan. I uważam, że tutaj tak, rozwiązywanie problemu, nauczyć się rozwiązywania problemów, a wtedy dzielenie się tym bynajmniej nie jest problemem. Tak? I tak jak mówię, że będę bardzo wdzięczny za ewentualne, a co jeżeli jest taki i taki problem i tego... Zostawię to tutaj, podziękuję serdecznie za uwagę i pożyczę Państwu wszystkiego dobrego. Yo!